Cześć, cześć. Nagrywam to o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście i to jest part dwa, bo najpierw grałem w Fortnite'a, później grałem w, yy, w ten, yy, w Robloxa i teraz będę grał w rematch, rematch, rematch. Jest też jestem słaby, bo kurde, kupiłem to za kasę sto złotych. Tylko dla was, tylko dla was. Ale przepraszam, przepraszam. Nie te konto. Dobra, gramy teraz, bo weszłem na złe konto. Jak wam się podobał film, to się cieszę. Zagramy tak z piętnaście minut sobie w rematch i później nie wiem, co robimy. Nie wiem. Zobaczymy. O, pamiętacie jak y, ten y, było w szatni, w szatni shorts i ja mam Ronaldo na karcie, nie? Pamiętacie to? Ktoś mi napisał. To może ty, ty mnie oglądasz, to ja to czytałem i zrobiłem z tego. A ja mam Leny Yoro na autografie i zrobimy shortsa. Ok? Dobra, zrobimy taki szybki trening. Samouczek dobry, bo ja sobie zawsze pokopy piłę. Ja, ja umiem, ja umiem. What the hell? Ankara Messi Messi. Jak ja to robiłem? Dobra, jest.
Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Teraz buziuj się tak ładnie, wyglądasz idealnie. Aha. Trochę nie kojarzę. Jest! Jest! Puh. Nie, myślałem, że trafiłem. Jak tak mlaskam, to przepraszam, bo ym, gardło mnie boli. Tylko nie mówię rodzicom, nie wiem czemu. Nierealny czas, to moja afirmacja. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Brokat na mnie. Cała sala na mnie. Kiedy wchodzę ja, no to wszystkie oczy na mnie. Brokat na mnie. Cała sala. Znaczy, co ja gadam? A ja wymyśliłem y, bro, y, brokat na mnie. Byłem sobie w, w wannie. Pyk, pyk, pyk. Oglądacie Friends? Friends. Friends. Jedyni w Polsce real one. Jak trafię stąd, to zasubskrybujecie mój kanał. Czekaj. Stój, to lajkujecie mój kanał. Uuu, trafiłem. A to... Pa, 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 pa. Ta, ta, ta. Umiecie tak? Pa, jaki Valverde teraz. A oglądaliście mecz e, e, Manchester United? I wolej. Oczy na mnie. Ale trik! Jak trafię z połowy, to wy subskrybujecie z dzwoneczkiem. Mam teraz trzydzieści dwa po tym filmie moim. Nie wiem jak. Czekaj, tak. I pff. Czekaj. Zalajkujecie po tym perszocie? Wow, my god, jaki perszot. Muszę ich ominąć. E, dobra, spokojnie, spokojnie. I pa, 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 jaki wolej. Ta, pa, patrz, jaki będzie petarda. Pa, jaka petarda teraz będzie. Ej, powtarzamy gola Lamina. Lamin Yamal. Lamin. Lamin. Yamal. Lamin. Okej, ale powiem wam, że mi się podoba ten filmik, który zrobiłem sześćdziesiąt minut temu. Naprawdę.
Dziękuję, dziękuję. Teraz gramy mecz. Meczek. Mecz jest standardowy? A, okej. Okay. Mecz rankingowy. Dobra. Dobra, dobra. Jaki tu jest sklep? Co jest? Bo ja dawno, dawno w to gra, grałem. To był pierwszy set. Co, co, co się stało? Ej, mam... Dobra, wyjdę, bo coś się stało złego. Swag, swag, swag. Kiedy wchodzę ja? Jak ta lala, jak ta lala. Nie ma takiej drugiej ciebie. Ta lala. Ej, bo może mnie wywalić jak coś. Bo mam temperaturę. Mam temperaturę taką gorącą PlayStation. Patrz, ile ich jest. Nazwać. Real czy Barca? Real czy Barca? Losuję. Losuję. Leci, leci szczur. Jaka krew się z nim. Nie? Czerwono, niebieska. C, Z, R, W, O, N, O, N, I, E, B, E, I, I, E, S, K, A. Real Madrid. Co, ja jestem sam? Ja jestem sam na nich trzech! Co? Mówisz. Watari! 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 What the hell? What the hell? Dobra, nie? Nie. O, jest, mamy bramkarza. Mamy już piłkarza, dobra. To lecimy, lecimy. Lecimy jak Ankara Messi, jak, jak Messi, jak Messi. Ale Messi był słaby. Czekaj, Messi. O! O ty kurde. A C Milan versus Real Madryt. Teraz leci Rafael Leao. Teraz leci, sprintuje. Było matko, przewrotka. Co on chciał wybronić? To było obrona. Główką przyjmuje kolega. Kolega kebaba. Podaj, bo ja się nabieram. Koleżko, no, podaj. O, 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 o. Leć, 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 leć. Ja tu lecę, ja tu lecę, ja to lecę. Jeju, o matko. A C Milan strzela gola. Znaczy, ja tak myślę, nie? A nie, to Barcelona, przepraszam. Oj, płaj, isio, aj.
Bo jakiś typ ma podobny do... Dobra. Panato, panato. Pereto, pereto, pereto. Pta. Pereto, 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 paj. Din, din. Zidane strzela. Nie. Yeah. Golazo. Lamine Yamal. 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 Lecimy, lecimy. U, din, din, din. O, Leo Messi. Strzelaj! Nie! Teraz leci, ale teraz ślizg. Podanie do... No czemu on ma inną koszulkę? Ciekawe, czy Ach, jesteście fanami piłki. No bo ja was pytałem i nawet nie wiem. Może jakieś komentarze były. Nie wiem, zobaczymy. Oj. Beneto, Beneto, to, Podaj. Kolego, kolega. Kolega kebaba, kolega kebaba. Podaj, podaj. Ale wysprintował. Kolega! O matko. Jaki trik. Kolegi. Hoteli. Sorry, memory. Ciekawe, czy oni mają mikro. Ja mam, tylko bym musiał włączyć. Beneto, Beneto. Wow! Mm. A może wam poprawię kamerę? Lepiej? Nie wiem, czy lepiej, czy nie. Kolega!
Din, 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 din. Orero, okej. Jestem bramkarzem wylotnym, jestem dobry bramkarz. I am good goalkeeper. Okej. Okej. Strzelaj! Ale trik, ale trik. Benetto. Ale trik, porobiony kolega został. Wow, wow. Strzelaj, bomboklacik. O nie, nie jestem dobrym na bramce. Och. Och. O, o. Wykopana piłka. Benito, Benito. Ja jestem słaby, ja nie wiem, jak się rzucać. Ja się uczę, ja się uczę bronić. Isio, aj, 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 isio. Aj, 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 aj. Oj. What the hell? Mamy to, koledzy. Dobra, zostało dwadzieścia sześć sekund. Co może się złego stać? Ti, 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 wszystko. <gasps> Thank you, babe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wdzięczność, wdzięczność. Dzięki, dzięki tobie jestem good. Dzięki tobie. Dobra, tam nikogo nie ma. Speedrunuję. Benetto, Benetto. Dyn, dyn. Co?
Jest, wygraliśmy. Tin, tin, dun, dun, dun. Mm, mm, ara, ra. Ostatni strzał był i on już kopnął i wygraliśmy. Kto miał M V P? Take it like a so. No wow, mam, mam M V P, mam si- siódmy poziom. Mmm, habusz babusz. Ym, myślę, że teraz czas na pięć na pięć. Nie no, nie wiem. Będę to będę. Może cztery na cztery to był. trzy na trzy jest git, tak, tak. Ta, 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 a, a, a. Dobra, chłopacy, lajkujcie i subujcie, bo dzisiaj to jest wyjątkowy dzień, bo... Bo... Nie wiem. No bo kurde nagrałem dwa filmy w jeden dzień, a to się rzadko zdarza. Rzadko. Naprawdę rzadko. Bo... Kiedy ja ostatnio nagrywałem? Kiedy? No kiedy? No przepraszam was, oni mnie wyzywają. No to wy sobie stańcie na bramce, koledzy. Podaj. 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 Uuu, zmieścił to w siatce. Zmieścił to w siatce. Siema, siema. Czy on gra bez butów? What the hell? Bez butów? On strzela. Bye. Podajcie, koledzy. Koledzy. What the hell? Widzieliście, gdzie on dotknął? O, ale jestem spocony. <gasps> Zamranego zagrałem. Dajcie mi drugą szansę. Koledzy. Nie no.
Grają samoluby. Jakie samoluby? Koledzy, wy jesteście takimi samolubami, że, że aż przykro. No podaj tą piłkę, a nie się bawisz jak mały kastra. Ja walę. Mały kasti boy. Nie no, czemu taka chłoja? Nie podajesz. Ostatnie, czekaj. O, długo już nagrywamy, koledzy. dwadzieścia minut. No to za trzy minuty. Dzięki. Ale ich uciszyłem, uciszyłem ich. Dzięki, koledzy. Przerzuć ją. Mamy to. Jest dobry. O, mam piłę. I... <laughs> Jestem taki, no podają mnie na bramkę i no, myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. No jak oni myślą? Ja nawet się rzucić nie umiem. Kiedyś się umiałem rzucać, ale już się nie umiem. Podaj, finar. Finasz ferb. Podaj, kolega. Pura. Nie, no dobra robota. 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 Mm, ale ich uciszyłem. Koledzy. O kurna. Lecimy, teraz się bawimy. Bum, dzień dobry. Bum, dzień dobry, jak to leka, leka, leka. Co ty byłaś? Mówiłaś jaka leka. Bum, dzień dobry. Ty, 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 oni się... Nie. Pff. Jak ja gram sam, to kto wygrać ma? No nie ja. No a kto? No nie ja. No jeju, no. No ale... Porażka. Ciekawe czemu. Nie byłem sam. Nie byłem. No kurde, blisko było. Bliziutko, bliziutko. Dobra, widzimy się może jutro, może jutro, może pojutrze. Nie wiem. Yy, dwóch.
Dla wszystkich. Dobra, gramy, gramy. Kogoś tu musimy rozpoczęcie meczu. Spokojnie. Oni za chwilę dołączą. Będę grał sam. Jeden na jeden gram. Łatwiutko. Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko. A jak będę grał sam? Będę myślę. Eee, o, teraz dzisiaj mecz Real Madrid Barceloną. Lamin Yamal. Lamin. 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 Lamin Yamal. A nie zagram całego meczu. Hey no. Hey no man. What the hell man? I see this. Zagramy tak z minu... Jak odtworzę bramkę Yamala, to żegnamy się. Teraz leci Leo Messi. Leo Messi. Leo Messi. Patara pa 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 pa. Tang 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 sahur. Tu, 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 tu. Tu, bye. Poczekała piłka na mnie, ale teraz muszę otworzyć Yamala. Yamala, Yamala. Muszę otworzyć Yamala. Lamin Yamal. Lamin Yamal. Lamin. Lamin teraz się wysuwa. Lamin. Yamal. Lamin. Yamal. Lamin. Yamal. A teraz odtwarzamy gola Mbappe przeciwko Barcelonie. Przeciwko Barcelonie. Teraz Mbappe. Na niby, na niby Mbappe. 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 W polu karnym Mbappe nad Wojtkiem Szczęsnym. Okej. Okay. Żegnamy się. Widzimy się może jutro, może pojutrze. Tak? Dobrze, do widzenia. Widzimy się i może jutro. Zobaczymy, jak będę mieć wolny czas. Pa! Pa!